Cześć. Z racji tego, że jeden z moich znajomych ze studiów postanowił rzucić to wszystko i wyjechać, o dziwo nie w Bieszczady, a właśnie do Hiszpanii, postanowiłem zrobić przegląd dzisiaj lig hiszpańskich. Zaczynamy więc od La Ligi, w której to na szczycie stety niestety Real, a prowadzi przed Barcą. Trzecia Girona, matko. Pamiętam jeszcze, jak we wrześniu i październiku mówiło się, że to może być hiszpańskie Leicester, że zrobi niespodziankę, że będzie fajnie, jakby to Girona wygrała La Ligę. Niestety, niestety przyszły mecze właśnie tak większy, z cięższymi rywalami, a nawet nie z takim ciężkim, chociażby tutaj porażka z Getafe, z Majorką. Gdyby nie te porażki, no to Girona byłaby pierwsza przed Barcą, a po drugie miałaby punktów siedemdziesiąt jeden, czyli jeszcze mogłaby go tak gonić ten Real. Czwarte Atletico, piąte Athletic Bilbao, legendarna drużyna, w której grają tylko Baskowie. Nie tak głosi tradycja. Szósty Sociedad, siódma Valencia. Tutaj chociażby w tle innej jakby Villarreal przekonać o tym, co robi Sevilla w piątym miejscu czternastym. Tego nie wiem. Więc na pewno jest to, że Granada i Almeria jedną nogą są już w Segunda División. Myślę, że gdybym chciał się dwie drużyny utrzymać, chciałby być cały czas przez przerwy wygrywać z wszystkimi, to akurat Granada jeszcze okej, Alaves nie jest taki ciężki, ale Almeria z Realem Sociedad, no, no prośba. Te dwie drużyny są już pogrzebane. Pewny utrzymania jest natomiast dopiero pewny utrzymania jest Real Sociedad, bo no zostało osiem kolejek do końca. dwadzieścia pięć punktów, czy osiem razy trzy to jest, z tego pamiętam, dwadzieścia cztery. Aczkolwiek wątpię, żeby taka Valencia czy Betis się nie utrzymali. Miał kandydata do spadku, no to nie jestem pewien. Poza Granadą i Almerią naprawdę ciężko mi wskazać winnego do spadku. W strzelcach Robercik dopiero siódmy, no coś, co, coś się, coś się popsuło już. Chyba pomału trzeba zejść ze sceny. Ile to, ile to nasz kapitan ma lat? trzydzieści pięć, no błagam, nie będzie grał wiecznie. Kiedy ostatni raz coś dla kadry strzelił? O chłopie, kiedy ostatnio on dla kadry strzelił, to jest z Łotwą dwudziestego pierwszego listopada. Ile to już? Wszystko takiej, takiej Łotwie, takim ogórom. Szukam jakiegoś silnego rywala, przeciwko którym Lewy by strzelił. Wyspy Owcze, no błagam, Wyspy Owcze, no sami sobie powiedzcie. No tak to wygląda. Już, już nie ten rok, nie to co w poprzednim sezonie. Chwila. Tutaj za dużo ten. Nie to dopiero wykoksił. dwadzieścia trzy bramki, siedem meczy, to jeszcze w nie wszystkich grał.
Nie wiem, teraz sobie może Bayern pójść w brodę, że puścili go, a dali Harry'ego Kane'a. Na razie prowadzi Dovbyk oraz Jude Bellingham. Co z tym gościem będzie, nie wiem, ale już ma w wieku dwudziestu lat taką wartość. A raptem dziewiętnaście dni młodszy ode mnie. Jakby co to ma się kiedy, kiedy wysłać mi życzenia. Wychowanek Birmingham. To Borussia miała na niego dobre oko, że też takiego go, gostka z Birmingham wyciągnąć i jeszcze zrobić niego super gwiazdę. To sztos. Teraz, teraz chyba, chyba już powiedzieliśmy sobie wszystko o La Lidze. Przechodzimy sobie do La Ligi drugiej, zwana nie, no niegdyś Segunda División. I w niej na razie walczą Leganes i Eibar. To drużyny, którym granie w La Lidze nie jest obce. Przy czym Leganes mają, ma ksywę Ogóry. Ogóry, tak? Ogóry, które się tak mówi chyba ogóry jakimś takim niewypale, że są ogórasy. Eibar drugi. Bardziej są jednak jak na wzór angielski akurat tym, czyli na przykład Espanyol, też drużyna z Barcelony, grałaby z Realem Valladolid, a Elche z Racing Santanderem. Akurat z tych zestawień to jedynie chyba Racing Santander ma taką dość dużą przerwę od grania w La Lidze. Chyba ostatni raz byli w dwunastym czy trzynastym roku. Sobie cykniemy, pyk archiwum, dwunasty rok, czy wtedy Racing Santander jeszcze był w Ekstraklasie hiszpańskiej? Spadł. Właśnie w dwunastym roku Racing Santander już powiedział do widzenia dla Ekstraklasy hiszpańskiej, czyli minęło dwanaście lat. Więc nawet tutaj taki, nawet Oviedo czy świeżo po awansie Ferrol mają tylko cztery punkty do Eibaru, więc tutaj może być interesująco. W dodatkowej zaś rezerwy Villarrealu, Amorebieta, Andora, którą yy, przecież jest Gerard Piqué, tak, ten Gerard Piqué, który grał w Barcy, a jest też byłym od Shakiry. Andora to jest jedyny przedstawiciel Andory, tak, tego małego państwa miasta. I Albacete, aczkolwiek tak naprawdę z tych wszystkich to tutaj nawet takie rezerwy Villarrealu, które mają serię pięć klęsk pod rząd, może się jeszcze utrzymać jako tako. Plus chociażby takiego Mirandes traci siedem punktów, Cartagena dziewięć. Jedyny kto się utrzymał to hmm, punktów dwadzieścia siedem, czyli lol. Utrzymał się dopiero Leganes, który jest mistrzem. Tak, wiem, że to dość absurdalnie, no ale wcześniej dwie kolejek, dziewięć razy trzy to równa się dwadzieścia siedem chyba. Tak to jest. Do spadków bym nikogo nie typował, aczkolwiek Andora by troszkę bolała. No w sumie Piqué grał w Barcy. Bolało się bardzo, wiadomo, Leo Messi i te sprawy. Do awansu też, czyli tu jest tak naprawdę w tej Hiszpanii się wszystko może zdarzyć na drugim szczeblu. Teraz sobie cykniemy do trzeciego szczebla, który nazywa się Primera R F E F. R F E F to jest jakiś, jakiś skrót pewnie, czy coś. Tutaj Walkover jakiś klub zbankrutował?
Tak? Chyba wycof- wycofali się z rozgrywek, na to wygląda. I ten na szczycie Deportivo La Coruña, klub dla Hiszpanii dość zasłużony, jeszcze chyba pamiętam, że w dwutysięcznym roku, właśnie w dwutysięcznym roku jeszcze zdobyli mistrza Hiszpanii. Tylko jak przy latach dziesiątych niestety La Coruña była takim klubem jojo pomiędzy właśnie La Ligą a Segunda División. W dwudziestym lub dwudziestym pierwszym roku chyba spadli z Segunda División, czyli drugiego szczebla. No i niestety później już ten, ale względem na to, że w tym roku może to być ten rok, to akurat na szczeblu jest taka zasada, że awansuje jedynie mistrz, zaś drugi walczy z piątym, czwarty z trzecim o... A tutaj mamy rezerwy Barcelony, yy, Gimnastic Tarragona, Celta Vigo i Ponferradina. Jakieś kluby zasłużone dla... Nie bardzo, jedynie tutaj w przypadku Sabadell, akurat Sabadell tutaj prowadziłem w którejś Fifie w karierze trenerskiej Michała Pazda na takie trochę zwierzę się wam, że, że kiedyś tam robiłem sobie takie ten. No, ale kogo tam obchodzi. La Coruña fajnie, bo jakby awansował właśnie La Coruña i rezerwy Barcy, to by było mega wpyte, do tego też w Femie też sobie prowadzę Deportivo La Coruña, więc taki trochę byłby uśmieszek. A z grupy drugiej tutaj na pierwszym miejscu Castellón, nad Cordobą i o dziewięć nad Malagą, też kiedyś potężny klub. Podobno skończyły się pieniądze od inwestorów i Malaga popadły w tam w przeciętniactwo, że tak się wyrażę, to chociażby Ibiza, co to jeszcze? Huelva wiem, że dawno temu chyba też była w La Lidze, tak samo jak i Real Murcia, chyba Atletico i Realu, a tym tutaj nie ma jakichś takich mega potężnych, czy też znanych niegdyś ten. Fajnie było, jakby Malaga wróciła z tego całego towarzystwa, a drugi to sobie wraca kto chce. Jakoś tak bardzo do tej Ibizy nie tęskno, że brak jej Fifie, bo w La Lidze mamy oczywiście wyspiarskie derby, na przykład tutaj mamy sobie Las Palmas i Majorkę. Może nawet być derby na kolejny sezon. Też było ciekawie. A na koniec pora na Puchar Króla, w którym to w którym to ćwierćfinały zostały rozegrane. Niestety Girona chociażby została przez Majorkę pokonana. Majorka w finale? O proszę, Majorka w finale. Majorka w finale pokonuje Real Sociedad, znaczy, przepraszam, w półfinale pokonuje i tak się dostał do finału. Drugim jest jak, jak jakiś... A, Bilbao?
To by dopiero było ciekawe. Finał odpowiada się Mallorca kontra Athletic Bilbao. A Superpuchar Hiszpanii to nie jest tak po prostu, że mistrz kontra zdobywca pucharu, tylko z tego co wiem, chociażby tutaj sobie przejdziemy do Superpucharu. Superpuchar chyba jest top trzy kontra zdobywca właśnie Pucharu Hiszpanii, akurat Superpuchar też Real wygrał. No to sobie zdobędzie dostanie podwójną koronę. Chociażby tutaj mamy dowód Osasuna, która była w finale Pucharu Króla rok temu. Oj, już trochę się chyba gubię w tym klikaniu. Na dowód to chociażby Puchar Króla zeszłoroczny, finał. Ale będzie ciekawie. Będzie ciekawie, jak ten Girona jeszcze do tego dojdzie. Mallorca, Bil-, Athletic Bilbao to może być ciekawy superpuchar w roku dwudziestym piątym, jak tutaj widać. Tak czy siak to tyle, jeżeli chodzi o przegląd hiszpańskich lig. Mam nadzieję, że wam się podobało. Co do kolegi, Piotrek, trzymaj tam się w Hiszpanii, byle tam ci się żyło dobrze i bez zmartwień. Tak czy siak, trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć.